Bla, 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 bla.
Gadaj. Oto jest mój Dominik.
Hej. To ja.
Co będziesz na tym nagrywał kanale? O.
Minecraft.
A kiedy?
No. Dalej.
Za 4 miesiące.
Tak.
Dobra, robimy cięcie. Masz powiedzieć coś takiego, nie? Mów coś takiego. Ej, ej, nic, nic, nie, masz na razie nie mówić. O, mów teraz. Mów coś. Mów. Dzień doberko, widzowie. No mów tak. Mów tak. Dzień doberko, widzowie. Mów dzień doberko.
Malaka.
Widzowie.
Co jest?
Na tym kanale będę nagrywał Minecrafta.
Minecraft.
Nała. Pozdro. Jeszcze nagrywamy kawałek. Czek. I powidzimy się po krótkim cięciu.
Chory. Chory.
Dobry.
Dobry.
Widzowie. Widzowie. Powiedz widzowie.
Widzowie.
Na tym kanale.
Kere.
Będziemy.
Będziemy.
Nagrywać.
Nagrywać.
Minecrafta.
Minecraft.
I pozdrawiam.
Poprawa.
Mojego.
Widzo.
I bardzo, bardzo, chciałem, ale głośniej.
bardzo Chciałem.
Mieć.
Mieć.
Na tym kanale.
Tym Kanale.
Mieć.
Mieć.
Milion.
Milion.
Subskrypcji.
Subskrypcji.
Narka.